Ale zobaczcie, jaka tu piękna sztuka. Zajebisty kolor. Jak widzimy, w salonie znajdziemy nie tylko samochody, ale i wiele takich małych gadżetów, aż po torby, koszulki, nawet zestaw do golfa. Więc możemy po prostu przyjechać z walizką pieniędzy, no i zaopatrzyć się tutaj na, na jakiś konkretny wyjazd. Zobaczcie, nawet jakby brakowało na ręce zegarka. No i zobaczcie, jakie, jakie portfele, okulary. Ale powiem wam, mina osoby, która wchodzi i mówi: ja po odbiór samochodu, coś bezcennego. Wiecie co? Nie dziwię się, że kobiety potrafią być nieszczęśliwe, kiedy kupią sobie jedną parę spodni, no bo nie kupiły pięciu innych. I dokładnie tak samo mają panowie w salonie Porsche. No, weźcie na to spójrzcie. Którego byście nie wybrali, to będziecie żałować, że kolejnego z nich nie macie w swoim garażu. Tutaj możemy po cichutku zobaczyć, jak nowe samochody są serwisowane. No. To musi być przyjemna robota. Wszystko czyściutkie, pachnące. Tylko jak się tam do silnika dostać. Powiem wam tak naprawdę, z tego co wiem, to w takich salonach handlowcy zarabiają pieniądze, ale w tych innych marne grosze.
No. Mariusz, jak emocje? Czy totalnie na luzie?
No ludzie, no co to jest takie małe Porsche, wiesz?
A co to?
Tak?
Jak będziemy, będziemy jakieś Bugatti odbierać, wtedy może będą większe.
No a co to jest?
No, bo tutaj się szykują naprawdę tłuste fury u Mariusza, ale to wszystko będziecie z czasem się dowiadywać, bo Mariusz tak bardzo na spokojnie do tego podchodzi, tak jak się powinno, bo większość, większość wypożyczalni to <laughs> szaleją po prostu, podpalają się i decyzje są po prostu nieprzemyślane.
I bardzo dobrze. Nie ma co się podpalać, powoli. Po kolei, co miesiąc <laughs> jakieś auto weźmiemy, nie?
Jakoś zawsze chciałeś ten samochód, co cię, czym się sugerowałeś?
Tak. Nie no tak, rabat był bardzo duży. Przede wszystkim to, że wstrzyma, wstrzymali tą produkcję dziewięćset jedenaście na rok czasu.
Mhm.
Prawdopodobnie następne już w ogóle może być tak, że będą elektrykami. Dlatego ostatnie sztuki zostały na sprzedaż, no to chciałem, żeby była u nas w pakiecie.
Tutaj dla tych, którzy są zainteresowani w ogóle otworzeniem wypożyczalni sportowych samochodów i tak dalej, no to właśnie częstym błędem jest to, że te samochody są po prostu przeszacowywane, są jest po prostu powkładane elementów, które po prostu jakby osobę nie interesują, no i później zwrot z inwestycji jest gorszy, prawda?
Tak, bo potem okazuje się, że auto na trochę lepszym pakiecie wyjdzie na przykład, no zależy jaka marka auta, no ale może kosztować pakiet dwieście trzysta tysięcy.
Tak to wygląda.
To się nie zwróci, bo klient wypożyczający auto na, na dzień, dwa, trzy, chce nim dobrze pojeździć, a nie patrzy, jakie tam ma dodatkowe bajerki, co nie? A potem, wiesz, to są duże straty na tym samochodzie.
Tak.
Z przodu, nie?
Dobra, panowie, chodźcie do środka, bo pada, tam będziemy sobie dalej rozmawiać. Zresztą zapewne dziewczyny już będą pytać.
No na pewno we flocie dobrze by mieć Cayenne'a, Panamerę tak samo. Więc na pewno przyszłościowo to będą samochody, które będzie trzeba zakupić. Tym bardziej, że tak samo Cayenne już teraz ma być niedługo tylko elektryczny, jeszcze teraz jest w hybrydzie. Coraz gorsze czasy idą, samochody spalinowe się kończą.
No, ale już się wycofują z tych elektryków. Ja myślałem, że te wszystkie nagrywki to będzie takie pożegnanie się z samochodami spalinowymi, a jednak już odwracają ten trend.
Ale wiesz, no nie wiadomo, ale wiesz, nie wiadomo jak będzie z tym powrotem, bo już niektóre projekty zostały zamknięte, jakby usunięte to wszystko, wiesz, i czy wrócą linie produkcyjne do tego, ustawić je na nowo, niektóre. Te, które zamierzali, wiesz, zmienić, ale jeszcze produkują, może po prostu to wstrzymają i będą dalej szły, ale te, co zostały wstrzymane już tylko w elektryce idą, to ciężko będzie teraz linię znowu przebudować tam, wiesz, niektórych samochodów, żeby starsze modele robić, nie?
Zobaczymy. Ja szczerze mam nadzieję, że jednak się uda.
Nie, ja też mam taką nadzieję, w ogóle chciałbym, żeby elektryki nie jeździły po tym świecie.
No, no tak.
Po co? Odkurzacz mam w domu, wiesz.
Zobaczcie, jakoś nie ma tam kompletnie zainteresowania. Było tutaj przez ostatnie półtorej godziny tyle osób i nikt nie podchodzi do elektryka.
No tak.
Witam.
Pracownik Mariusz.
Witam. Dzień dobry.
Jest coś dla nas do odbioru?
E, tak, podejdziemy sobie do działu finansowego, e, podpiszemy sobie umowę, nie?
Okej.
No nie, króciutko, bo tam mamy tylko umowę tak naprawdę do podpisania.
To my teraz pozostawmy na chwilę tutaj na kwestie papierkowe. Chodźcie, pooglądamy inne samochody i będziemy później doradzać Mariuszowi, które ma wziąć następne. Zobaczcie, jak wygląda dobra obsługa w salonie. A to wszystko związane z premierą nowej Panamery.
I co, jak się siedzi?
Wiesz co? Jak w Porsche Panamera. Bardzo wygodnie, ale jest tutaj niebywale minimalistycznie. Klamka, ona się wydaje bardzo, ale to bardzo plastikowa. Nie wiem, co się dzieje z motoryzacją. Mam nadzieję, że to tylko moje odczucie, a jest to jakaś ceramiczno-węglowa powłoka. Powiem Ci, jeździłem tą starszą Panamerą, no i wtedy byłem, wiadomo, zachwycony, ale jeżeli chodzi o, o tą linię, to nie jest chyba to, co w duszy i w sercu mi gra. Ale zapach, musielibyście to poczuć, no coś wspaniałego, te stare samochody można było rozpoznać właśnie po zapachu.
Jak auto będziemy odbierać, to tak powinno być, wiesz, jak w prezencie, wiesz, wstążce, wiesz.
Tak, i, i tutaj pamiętam żart Paczesia, kto tu, ktoś będzie za ten leasing płacił za mnie? <laughs> Weźcie mi to zdejmujcie. Pozdrawiamy Paczesia.
Dobra, to mamy umowę. Oleje wymieniamy średnio mniej więcej co jakieś, no tak maks piętnaście tysięcy bym powiedział, nie? Chyba że będzie ostrzej jeżdżone, to nawet
O Jezu.
My wymieniamy co pięć.
częściej. Okej. <laughs> Tak. Tutaj kluczyk dla pana jeden.
Czy już mamy tutaj? <laughs>
Mariusz, bo ja jestem spocony. A ty jak? Bo to ja widzę, ty jesteś... Aha, super, super.
Jestem, wiesz, jestem oazą spokoju zawsze.
Mariusz to, Mariusz to jest...
Jesteśmy przed otwarciem. Tutaj mamy taką kotarę i...
Czy będzie kokarda? Czy będzie kokarda, <laughs> proszę Państwa? We wszystkich nagraniach widzimy, jak te felgi niestety po wrocławskich drogach cierpią. Zerknijmy chociaż na jedyne nóweczki. Czy długo tak nie będziecie?
Na pewno.
To trzeba mieć przy sobie i z tym zawsze wsiadać do auta i go uruchamiać.
Aha.
Jeżeli pan tego nie ma, a wsiada pan z kluczykiem do samochodu, to wówczas dzwoni na pański telefon ochrona, nie?
Mhm.
I będą chcieli uzyskać informację, czy to pan odpala, czy nie pan. Jeśli nie pan, no to blokują zapłon w aucie.
Aha, to jest bardzo dobra sprawa, no.
Więc zapłon włącza się z lewej strony, tym małym przyciskiem. Dokładnie.
Jak Mariuszek się siedzi? Pierwsze wrażenie.
Jak w samolocie.
Do góry mamy wsteczny. To musimy taki zdecydowany, szybki ruch popychający, bo on w dwóch tak jakby stopniach działa, nie? Mamy N i D.
Mhm.
Jeżeli autem pan zaparkuje, to klikamy sobie P jako parking i wysiad- gasimy auto, wysiadamy, nie? Wentylacja foteli, podgrzewanie. Działa to na trzech stopniach. Pasażer ma swoje, cup holder. No i tutaj skrót, yy, aktywny wydech, utwardzone amortyzatory, wyłączenie kontroli trakcji. Yy, To przy odpalonym silniku nam się to za, zaświeci, nie?
Ten przycisk jest najważniejszy.
Tak. <laughs> Więc, no i tryby jazdy zmieniamy tutaj poprzez Sport Chrono. Jak sobie to powyłączamy, to jak jesteśmy w trybie normal, mamy tutaj podświetlony, możemy go sobie zmienić na sport.
Mhm.
Automatycznie nam się wydech włączył w trybie sportowym i w trybie Sport Plus mamy i wydech, i utwardzone amortyzatory. Jeżeli chce pan jeździć w Sport Plusie, czyli mieć na maksa podkręcony silnik, a nie chce pan utwardzenia auta, to będąc na Sport Plusie po prostu odklikujemy sobie ręcznie utwardzenie, nie?
A dodajmy, że to auto ma napęd na cztery koła. To troszkę, to zawsze pomaga.
Tak, tu jest na cztery. Tak, tak. Trochę pomaga, natomiast no przy takiej pogodzie, nie wiem, przy skręconych kołach, jak pan wciśnie gaz podłoga, to rzuci tak czy siak, nie?
A, no wiadomo.
<laughs> Więc e, jeżeli nie...
To dobrze, to dobrze.
No i dalej można sobie zmienić e, wyświetlacze, nie? Można sobie tutaj pokombinować z jakimiś różnymi funkcjami. Aha, możemy jeszcze ręcznie wysuwać spoiler z tyłu w tym miejscu. Jak to, jak to klikniemy, auto nam się obróci na pomarańczowo.
Mhm.
Proszę się nie martwić, jak mail przyjdzie, można do mnie zadzwonić, to pomogę.
Proszę
Ja sobie wizytówkę.
Czyli co
Tylko widzę?
Pan tutaj jeszcze robi zdjęcia do polisy ubezpieczeniowej. A jest w ogóle opcja tutaj, że wchodzisz i mówisz proszę to i wyjeżdżasz? Jak masz, zresztą gotowa pewnie w ogóle nie wchodzi już w grę taka ilość, e, no ale przelew, tak?
Myślę, że tak. Wchodzi się, jak auto jest akurat wolne jakieś, bo też trzeba pamiętać o tym, że to już ostatnie sztuki zabieramy dziewięćset jedenaście, więc może lada dzień nie będzie ani sztuki i trzeba będzie przyjechać po Caymana w elektryku, nie?
Mhm. No jest mały gagatek tutaj. No ta mordka szczerze mi się nie podoba, ale <laughs> ale wiem, że wie, wiele osób będzie się tutaj cieszyło, że pokażemy ten samochód. Ten tam próbuje, ale to nie gada. Kombinuje. Pokaż tutaj, co to. Jeden sprzedany samochód.
Posadziliśmy drzewo przed chwilą.
Jeden, jedno posadzone drzewo. Porsche, dziękujemy, że dbasz o naszą planetę. Ach, ten dźwięk. Ale teoretycznie zmniejszą się, zmieszczą się tutaj jakieś małe osóbki z tyłu. Raczej albo filigranowe dziewczyny, albo, <laughs> albo dzieci.
Sprawdzimy, czy coś słychać z tych wydechów.
Słychać, słychać. Z jakim zasięgiem nas wypuścili? <laughs> Zwróć uwagę na zasięg.
Jak odpaliłem go, zasięg był czterdzieści kilometrów.
Mhm.
Teraz spadł do jakichś trzydziestu pięciu.
O, ale tutaj mamy
Mamy stację.
idealnie pod...
To chyba była współpraca Circle K z Porsche, żeby tą stację postawić przy salonie.
Dokładnie.
Ale ładna jest, ładna, nie ma co gadać.
Mhm. Skrzydło wysunie, zaświeci. To naprawdę robi wrażenie.
Nie niż do mojego Viano, więc jest okej. Tankowane, można jechać.
Jaki nam zasięg pokazuje teraz? sześćset czterdzieści.
Tak, sześćset czterdzieści pięć.
Dobra.
To wszystko zależy, wiesz, jak damy mu zjeść.
Ja. Ale są tutaj takie wstaweczki. Dalej nie, nie rezygnuję z tego Porsche. Zegarek.
Tak.
Fajnie to wszystko wygląda. Dobrze człowiek się czuje w tym samochodzie.
Dobra, Mariusz, zdradź nam coś, jakie masz plany odnośnie tego samochodu? No bo tak jak ja troszeczkę już wiem, coś tutaj była myśl, żeby startować i dać ludziom możliwość wynajęcia samochodów, które posiadasz i będziesz posiadał. Jak, jak na chwilę obecną planujesz dalsze, dalsze losy tego samochodu?
Myślę, że pierwsze dwa trzy tygodnie zanim trochę pojeżdżę. To ja mam do spraw, kilka mam spraw do załatwienia w Polsce. Muszę poganiać po kraju, więc na razie tak je wykorzystam. Trochę przyjemności ja zaczerpię <laughs> jako pierwszy z tego samochodu. A potem tak, plan jest taki, żeby wypożyczać ludziom, żeby każdy mógł się cieszyć, bo po co kupować auto tam za dziewięćset tysięcy czy za milion, jak na przykład mamy chęć nim pojeździć kilka razy w roku na przykład, albo na jakiś weekend w roku wyjechać. No nie potrzeba, żeby auto kupować potem, żeby stało w garażu, nie? Tylko lepiej przyjść, wypożyczyć od kogoś, przyjemnie sobie pojechać, czy na jakiś zlocik, czy na jakiś weekend, pobawić się tym autem i oddać potem do wypożyczalni. Zawsze lubiłem samochody Porsche, tak samo jedno z moich ulubionych aut, także Mercedesy. Ale nie, no jednak ja tak nie mam dużo czasu, że takim autami jeździć, bo też prowadzę biznes budowlany, budujemy drogi, parkingi i można powiedzieć, no nie ma za wiele czasu, że takimi autami też jeździć bez przerwy na co dzień czy do pracy. Więc pomyślałem, żeby każdy mógł skorzystać z takiego samochodu, dostać trochę frajdy, więc będziemy go pożyczać.
Ohoho!
Czyli tak zwane szybkie docieranie.
Ostatnią rzeczą, na czym bym oszczędzał, to są oleje, wymiany filtrów. Auto tak jak człowiek musi dobrze zjeść, tak, odpocząć. To samo samochód potrzebuje, dobre paliwo, dobry olej, dobre filtry świeże, żeby móc na co dzień być świeżym i dawać z siebie to, co najlepsze.
A powiedz, no bo tak, dzisiaj odebraliśmy Porsche, więc jakby te wszystkie plany zaczynają się ziszczać. Jakie kolejne samochody widzisz w twojej flocie? Nad czym myślałeś?
No wiadomo, tak najchętniej to by się miało z pięćdziesiąt samochodów <laughs> od razu, bo jest, jest czym wybierać. Tak, no ale mam takie swoje typy, które chciałbym, żeby na pierwszym miejscu do floty zawitały. Nie tylko dla mnie, tylko pod względem też to, co ludzie lubią, bo nie możemy akurat w tym biznesie kierować się tylko naszymi upodobaniami, no bo na różne, można powiedzieć, na różnych klientów się to dzieli, kurczę, każdy potrzebuje czegoś innego. Potrzebne są małe auta typu M dwa, jakieś A czterdzieści pięć S. Takie auta też chcę, żeby u nas we flocie.
Mhm.
Można powiedzieć takie małe zapierniczacze, ludzie to lubią bardzo. A są fajne auta, jedno z nich już mam zamówione, M trzy Touring, co jest takim super dailykiem, pięćset dziesięć koni w serii.
Uuu.
A można tym pojechać na wczasy, na weekend, jeździć razem z rodziną, więc na to jest zapotrzebowanie, ludzie lubią te auta. A właśnie o to nam chodzi, żeby brać te auta, co naprawdę są pożądane przez ludzi, przez naszych klientów. Następnym takim autem jest R S cztery i sześć. Te to są super fajne dailiki. Można powiedzieć, że z każdej grupy chciałbym po trzy cztery samochody na, na początek.
Mhm.
Tak, R S cztery, wiesz, Audi R S osiem tak samo.
Mhm.
Potem z czegoś takiego naprawdę, no właśnie tak Audi R S osiem, no coś szybkiego do tego B M W osiem, wiesz, Competition, sześćset dwadzieścia pięć koni, lekki samochód, jest czym jechać.
Mhm.
Troszkę, troszkę dla mnie to jest coś, klasa tego typu, co i ta dziewięćset jedenaście, którą teraz odebraliśmy, bo jednak ósemka też jest małym samochodem, bardzo mocnym.
Może i nawet ciut szybszym niż to Porsche. Ale to wiadomo, to wszystko zależy od kierowcy.
Mhm.
Będą różne samochody, będą i limuzyny, i suwy. Jakaś jest klasa albo B M W siódemka. Na pewno, tak jak wspomniałem, żeby każdy klient mógł sobie coś wybrać dla siebie.
A czy planujesz we flocie mieć po prostu takie cywilne samochody?
Nie, bardziej właśnie chcę bazować na autach luksusowych i sportowych. To, czego jest mało i co, co, to, to, co naprawdę ludzie kochają i bardzo pożądają tego. No zresztą tak samo ja to mam, że właśnie kocham auta, zawsze uwielbiałem sportowe samochody i tak samo kochałem limuzyny. Kiedyś moim pierwszym autem, a czy takim pierwszym lepszym moim autem, to było B M W trzydzieści osiem, stara limuzyna, ale do dzisiaj ją bardzo dobrze wspominam i brakuje mi tego samochodu, mimo że nie jest za dużo warte, można by tanio to kupić.
Mhm.
Inne samochody teraz są bardzo drogie, tak jak te Porsche, a jednak już technologia taka była w trzydzieści osiem, że jest to auto pożądane i miło wspominane.
Mariusz, to gdzie będzie można wypożyczyć ten samochód, jak już, jak już się nim nacieszysz i będzie on dostępny?
Pierwsze auto mamy tak, już dostępne. Wypożyczalnia Diament wypożyczalnia aut luksusowych i sportowych. I na początku pod numerem telefonu i na naszej stronie. Strona tak samo się nazywa jak firma, więc można wygooglować i auto się znajdzie.
Oczywiście linki będą wszystkie w opisie.
Linki wszystko w opisie, tak, numer telefonów, maile.
Dobra, dzięki za dzisiaj. My jeszcze tutaj wam parę wstaweczek porobimy, żebyście zobaczyli detale i do następnego.